Yo, see, life lessons take time. Thank God I had patience. Now I'm on the road, only stop for gas stations. I remember when I was in the back waiting.
Aha, witam wszystkich.
Now I'm smoking in the left lane.
Ja mam nick e, taki jak zawsze.
I call it drag racing. Damn, ain't it crazy how we came up?
Gramy sobie tutaj z Dawidem w Battlefielda.
I laid the foundation, stay true to my maker.
No gramy, a ja cię nie widzę.
Nie, nie widzisz mnie na liście, a ja ciebie widzę. Ja sobie gram teraz szturm żołnierzem. Żołnierzem. Kochanym. Ostatnio mi się spodobało, tym bardziej, że wygrałem fajną broń. Oczywiście dla mnie jak nic, nie? Nie wiem, to nie... Kurczę, widziałem typa z R P G mnie walnął. <gasps> Jak to niektórzy mówią, pieprzone R P G. <laughs> O, oczywiście wszyscy mają jak zwykle więcej leveli ode mnie. Co oni ca- cały czas siedzą i grają w tą grę?
<laughs> No, powiem ci, że Swarożec, gdzie Swarożec jest? To przecież już go widzieliśmy nieraz.
No. <laughs> No my tak, ale widzowie jeszcze nie.
Ja wiem.
Nie, nie widzieli. Pierwszy raz y, na wizji gram.
Nie.
Tego. A śmiesznie, bo przed chwilą dołączyliśmy do serwera. Jeny, ale rzucam. Jeny. Straszny odrzut ma ta broń, pomimo mimo wszystko, ale jest zajebista. Zajebista.
E, z tego tak. Um...
Orety, to jest... Zapomniałem, jak się nazywa, wiesz, bo ona ma jakieś tam skróty S W coś tam.
Ale mi chodzi o to karabin, tak? To jest karabin.
Tak, tak, to jest karabin.
Okej.
Bardzo fajny. Go sobie wygrałem w tych kartach, co się wygrywa yy, raz dziennie, można sobie losować kartę i się wygrywa jakieś nagrody. Czy to jest czasowo, czy na zawsze. Więc takie wyrównanie dla ludzi, którzy nie płacą za grę, tak jak my. Wiesz co, jak gram żołnierzem, nie? Z karabinem szturmowym, to, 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 to widzę sytuacje, w których mógłbym mieć snajperkę.
No.
Jak gram snajperem, to nie widzę tych sytuacji.
<laughs>
Niezłe jaja, co? O Jezu.
O. Ej, a jaki masz nick do postaci?
O, ha, ha, ha. Ha, ha. Ty, co to było? Co to było? What the fuck? Widzieliście? Co mówisz?
E, nick postaci jaki masz?
Swarożyc.
Okej.
Nie wiesz, nie wiesz kto to był Swarożyc?
Już wiem.
A. Co sobie sprawdziłeś?
Co?
Sprawdziłeś sobie w Wikipedii? <laughs>
Nie.
Ale wiedziałeś?
Nie.
No bo nie każdy wie. Ale nie, nie wiesz nadal, no bank nie wiesz. Ty mnie chcesz strollować. Ja się nie dam. Ja widzę, jak oni tam biegną. O, trafiłem kogoś. Dwa razy.
Ej, a mnie co chwilę granatem rozwalają.
Ty, jaką celność mam z tej broni. Jaka masakra. Ona jest super. Wiesz, taki niby... Oj, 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 oj. Hello, hello. Jedziemy. Co mi, co mi haczy? Znowu masz coś włączone w tle, co? <laughs>
Ale mi nic nie znaczy, nie wiem, poczekaj, zaraz obczaję, nie?
Nie, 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 dobra. A.
Okej.
Jeny. Nawet nie wiem, z której strony to było. Spanikowałem jak baba. Ale nikt tego nie słyszał. Przyjął? Gdzie przyjął? Kurde. Za szybko mówisz, a tak rosyjskiego nie kminie.
A.
Jedziemy, jedziemy, proszę państwa. Do przodu. Gdzieś tu jest blisko. Ja ci dam. Mm, <laughs> zabrał mi. Jesteście świadkami, widzieliście. No kurde, miałem typa, już strzelam do niego, a typ go zabił. <laughs> Nawet nie dostałem asysty. Dobra, dostałem capture flaga. Ja z granata. Granata. Ej, przegrywamy. Znaczy, ja przegrywam. Ave Satan. <laughs> To nie ja napisałem. Dobra, ciśniemy, ciśniemy.
Hmm. Sobie przejdziemy tędy. Kurczę, fajne widoki w tej grze. A, to mój! Kurde, ja swojego zabijam. Vuhaj, Vuhaj. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. No co? Kurczę, zablokowałem się. To był... A, to skrzynia. Już się bałem, że to karton. Są tu jakieś schody? Są. Idziemy, idziemy, idziemy. Tu się często chowią. Ta mapa jest na Battlefieldzie trzy. Ha.
O.
Serio. Ta mapa. Jaka beczka. Co, tu nie ma już schodów?
O.
Ja tam nie przeskoczę.
Tutaj też mnie nie lubią. Nie lubią mnie.
Haha. Return to the fart. O jeny, to nie mój teren. Dobra, uciekam. O Jezu, ale spadłem. Dobra, trzeba, trzeba kogoś zabić. Tam się biją. Biją się. O, wlazłem nie na swój teren, jeszcze zginąłem. Kaiser, Kaiser, Kaiser. Nawet nie wiem, kto mnie zabił.
Gdzie on był?
To, gdzie jesteś? Czemu tak milczysz?
Nie wiem, nie ogarniam.
Siedzisz cicho, nie?
Na C byłem.
Pewnie...
Nie, właśnie, pan się biega ze snajperką i, i ciężko.
A.
O.
Wow. Ej, ale nie zostawimy chyba widzów z takim marnym wynikiem. Przed chwilą tak dobrze mi szło. <laughs> Ja pierdzielę. Ostatnio, nie wiem. Ale dużo punktów mam.
O, teraz Basra.
Basra?
Parking.
O. W Basra będziemy.
Aha, bo to jest Basra i Szarki tylko.
Tak, tak, to jest akurat e, ten szwabski serwer, gdzie mówią po angielsku i po szwabsku. I wziąłem tylko, że są tylko dwie mapy, Basra i Szarki. Szarku. Szarku? Rekin? <laughs> Nie, nie. Ale ten Basra, Basra, Basra to jest... O, to jest...
To jest parking, to jest to dobre.
Tak, to jest tam, gdzie ostatni, ostatni odcinek był.
No.
Nieźle. Ciekawe, jak tam pójdzie.
Epicko zapewne. Milordzie.
No, szukamy dilda, tak? <laughs> Znowu.
A, no właśnie. Jesteśmy w tej samej drużynie?
Nie.
O. Serwer Tab i G, żeby zaznaczyć ten serwer. Ale po co? Jesteśmy po przeciwnych. Myślałem, że... O Jezu. Hopa, hopa. Tu mi się snajperka by przydała, tak szczerze powiedziawszy. Bo ja z karabinem tu nie zadziałam chyba. Zresztą ja zawsze byłem snajperem. No nie. Więc z karabinem chodzić i kurde ginąć. Jeszcze mi troszkę... Co mi tak zaczęło haczyć? O, dildosy! To są nasze dildosy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Oh my god, jaka masakra.
Dobra, załadowałem. Życie, życie, życie. <laughs> Haha. Dobrze. Biegniemy, biegniemy.
Gdzie jesteś? Ja czekam na ciebie, a ciebie nie ma.
Aj, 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 aj. Co on miał za pistolecik? Jaki fajny. Taka snajperka z automatu. Albo nie wiem, czym strzelał. Dobra, idę po ciebie.
Jak ty masz lepszą broń.
Ja?
No na krótki dystans.
Ja. Haha. Tu jakiś bomba jest czy coś. Dobra. Ty wiesz, zajebiście być medykiem. Znaczy mieć apteczkę.
Myślałem, że ty mnie tak... No.
Mieć apteczkę i jednocześnie... Ja sobie tu zaczekam, ktoś zaraz podejdzie. Albo nie, sobie podejdę od tyłu i sflankuję.
I hate you. I kill you! <laughs> O ja. Ej, co, już zginął? Obrywam? Co takie?
A.
Jakiś, jakiś mały budżak był. Idziemy na dół parkingu. Nie, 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 nie. Co ty? Znowu ten typ. Mm. Oż ty. Już wiem, gdzie jesteś. Kamper.
Ja?
Nie.
A.
Ja nie wiem.
Okej.
Nie wiem, ale wiem, gdzie jest ten kamper. No kurde, co się dzieje z tą grą? Co się dzieje?
Jakaś masakra, granaty rzucają w ogóle.
Ej, widzieliście to? Masakra to ja w ogóle miałem, bo nie mogłem ani biec, ani, ani broni w ogóle strzelić. O, ktoś napisał kurwa. <laughs> Haha. O, mortar booster, <laughs> kurwa. Nie, no, od razu, od razu wiadomo, że Polak.
O ja.
No, widzicie, jak haczek biegnie? Nie rozumiem. O, teraz normalnie biegnie. No, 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 Jany, stąd to będzie ciężko. Będzie ciężko. Ale dobra. Aha, widzę, że tu jeden z naszych.
O, szybko.
O, a trzy na cztery nie jest tak źle, dobra. To był taki krótki meczyk, tak jak zawsze. Myślę, że takie odcinki lepiej się oglądają przez innych. I tym razem Dawid się pożegna.
E, łycha.
E, łycha.